Carlos jest oficerem wojska, który wraca do domu po służbie i jest zszokowany, gdy widzi swoją starą matkę, Laurę, wykonującą ciężkie prace domowe. W tym momencie żona Carlosa, Isabel, wchodzi, a Carlos szybko się chowa. Isabel podchodzi do Laury i zaczyna ją ostro karcić. Jeszcze nie skończyłaś pracy? Jeśli tak dalej pójdzie, wyrzucę cię z domu. Ze łzami w oczach Laura odpowiada: Jestem już stara. Nie mam siły dźwigać tych ciężkich cegieł. Carlos słyszy to wszystko i jest głęboko zraniony, widząc, jak traktowana jest jego matka. Gdy tylko Isabel wychodzi, Carlos podchodzi do matki, przeprasza ją i obejmuje, płacząc. Kilka dni później przychodzi w odwiedziny przyjaciółka Isabel. Laura, jak zwykle, wita ją z szacunkiem, ale Isabel znowu ją karci i każe jej przygotować jedzenie. Carlos, będąc w innym pokoju, słyszy wszystko. Kiedy Laura podaje posiłek, Isabel ze złością mówi: Co to za jedzenie? I znów zaczyna ją obrażać. Następnie wyciąga z lodówki pomidory i warzywa i sarkastycznie mówi: Od teraz to właśnie będziesz jeść. W tym momencie dzwoni Carlos. Isabel rozmawia przez telefon, udając, że wszystko jest w porządku i opisuje idealne życie. Gdy Carlos chce porozmawiać z matką, Isabel daje jej znak, by milczała. Laura zmuszona mówi: Wszystko w porządku, mój synu, jestem szczęśliwa. Zaraz po zakończeniu rozmowy Isabel zmusza Laurę do jedzenia pomidorów i warzyw siłą. Później Carlos wraca do domu i ponownie przeprasza matkę. Pewnego dnia, gdy Laura niesie cegły, Isabel jak zwykle zaczyna na nią krzyczeć. Nagle Carlos pojawia się za nią. Isabel się przeraża, a jej twarz blednie. Carlos, wściekły, mówi: Widziałem wszystko. Teraz wiem, jak traktujesz moją matkę. Isabel w udawanym, łagodnym tonie odpowiada: Ja tylko opiekowałam się twoją matką. Carlos, ogarnięty gniewem, kładzie przed nią stos cegieł i mówi: Więc podnieś te cegły. Isabel próbuje, ale nie daje rady. Upada na ziemię i płacząc mówi: Popełniłam błąd, wybacz mi. Carlos surowo odpowiada: Skoro sama nie możesz podnieść tych cegieł, dlaczego kazałaś mojej starej matce to robić? Następnie wyrzuca ją z domu. Wychodząc, wręcza jej te same pomidory i warzywa, które wcześniej kazała zjeść Laurze.